W czwartkowym poranku jest z nami Paweł Śliz, poseł i przewodniczący Klubu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, przewodniczący Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Dzień dobry, panie przewodniczący, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
No i oczywiście uczestnik wczorajszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, do czego za chwilę dojdziemy, ale zacznę od spraw partyjnych, bo w nocy otrzymałam taką informację, że o dwudziestej trzeciej piętnaście Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zaprosiła członków Rady Krajowej na sobotę na dziesiątą trzydzieści w formie zdalnej, na obrady. I plan jest następujący: wybór sekretarza posiedzenia, wystąpienie przewodniczącej, głosowanie uchwały dotyczącej funkcjonowania Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt oraz podmiotów ją reprezentujących. Pan zna treść tej uchwały, którą będą państwo w sobotę głosować?
Nie wiedziałem, pani redaktor, że jest pani członkiem partii, że jest pani w mailingu, że jest pani, że jest pani w mailingu naszej partii.
Nie jestem. Żadnej.
E, znaczy, powiem tak, przyznam szczerze, że wyrażam ubolewanie, że już w nocy otrzymała pani tą informację. Nie dlatego, że mam jakiekolwiek zastrzeżenia do pani redaktor, tylko że uważam, że nasze wewnętrzne sprawy powinny być rozstrzygane w wewnętrznych działaniach. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, co ma być na tej Radzie Krajowej. Nie ja ją zwoływałem, nie ja jestem e, ani inicjatorem tego. Nie, nie mam zupełnie wiedzy, natomiast też dostałem tego maila, też dostałem tą informację.
Mhm.
Ja myślę, że pani przewodnicząca zobaczyła, jaka jest sytuacja i jako lider mm, podjęła chyba jakieś działania, żeby uspokoić.
A jaka jest sytuacja?
Znaczy, panie redaktor, no nie ukrywam, że było mi bardzo przykro, że na ostatnim posiedzeniu, w trakcie posiedzenia, które, które było posiedzeniem merytorycznym, gdzie mieliśmy pracować nad drukami, w trakcie posiedzenia została przez grupę posłów przedłożony wniosek o zmianę regulaminu naszego klubu.
A kiedy pan się nie zgodził, to został...
Nie, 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 sekundka, ja wytłumaczę dlaczego. To też nie tak wyglądało. No, jak potem koleżanki wprost powiedziały, zmiana regulaminu jest potrzebna im po to, żeby odwołać przewodniczącego.
Czyli pana.
Czyli mnie.
Potem był wniosek właśnie o głosowanie odwołania pana przewodniczącego.
Nie, no ale to, no właśnie, to zostało...
I pan zamknął posiedzenie.
Nie, panie redaktor, ale to właśnie zostało przedstawione w sposób nie do końca zgodny z, z faktami. Ja powiedziałem jedną rzecz, słuchajcie, nie ma problemu, ja się mogę poddać weryfikacji naszego posiedzenia klubu, tylko uważam, że po pierwsze chciałbym, żeby to byli wszyscy posłowie i senatorowie.
Bo wtedy tak, brakowało dziewięciu osób.
Brakowało dwudziestu pięciu procent naszego klubu. Tak?
Dobrze, ale to, to po kolei, panie przewodniczący, bo pan jest gotów na weryfikację.
To jest... Tak.
Wiemy, że jest to oświadczenie części polityków wchodzących w skład Klubu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, kiedy oni mówią i piszą o kryzysie w funkcjonowaniu klubu i obwiniają o ten kryzys pana. Było osiemnaście podpisów, ale wczoraj posłanka Leo powiedziała na naszej antenie, że dopisały się kolejne osoby, jedna albo dwie, już nie pamiętała pani posłanka.
Czyli większość klubu kwestionuje sposób zarządzania pana tymże właśnie klubem.
Tylko mam pytanie, czy kiedykolwiek, którakolwiek z posłanek powiedziała, w jakim zakresie? Nie ma żadnych konkretów i o tym mówię. Jest to...
Czy pan zwoła na tym posiedzeniu Sejmu posiedzenie państwa klubu, czy dojdzie do głosowania tego, czy pan zostaje, czy odchodzi?
Zwołałem już. Już tłumaczę, żeby była jasność, ja się nie uchylam od podjęcia odpowiedzialności. Jeżeli koledzy i koleżanki będą chcieli mnie odwołać, ja nie mam co do tego problemu.
Ale musi pan zwołać posiedzenie klubu.
Zwołałem posiedzenie klubu. Wszystkim moim koleżankom i kolegom napisałem, że dwudziestego piątego lutego na kolejnym posiedzeniu Sejmu, ale dlatego, że mamy, już wytłumaczę dlaczego, dlatego, że mamy kolejne posiedzenie Sejmu, wpłynęły dwa wnioski od dwóch grup posłów, żeby przeprowadzić to posiedzenie.
Czyli dopiero dwudziestego piątego lutego, tak?
Wybrałem takie, na którym jest, po pierwsze, koleżanki i koledzy będą mogli zaznajomić się z tymi projektami zmian regulaminu, które zostały zaproponowane przez grupę posłów związanych z panią poseł Pauliną Hennig-Kloską, a także w taki termin, który umożliwi tym posłom i tym parlamentarzystom, tym senatorom, których nie było i nie ma dalej, żeby była jasność, nie ma dalej w Sejmie, to jest dwadzieścia pięć procent, żeby mogli po pierwsze zaznajomić się z tym, a po drugie uczestniczyć w posiedzeniu klubu.
No oczywiście jest takie tłumaczenie, że każdy może wziąć udział w posiedzeniu klubu w sposób zdalny, obojętnie gdzie aktualnie przebywa.
Zgadza się. Panie redaktor, tylko jeszcze raz podkreślam, przedkładany projekt zmian w regulaminie można było wysłać dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, a nie o godzinie dziesiątej zero pięć.
A czy nie traktuje pan tego wszystkiego, co się dzieje, jako wotum nieufności wobec pana?
Jeżeli chodzi o...
I kiedy takie wotum nieufności pojawiło się wobec posła Suchonia, który był przewodniczącym klubu, to on po prostu zrezygnował. Może to jest tak, że teraz odczuwa pan konsekwencje chociażby swoich wypowiedzi, które poznaliśmy na udostępnionych screenach z początku roku, że pan deklaruje, że jest gotów na czystkę w klubie, na przeprowadzenie tej czystki, że trzeba usunąć wszystkich złych ludzi.
E, oczywiście, ja się nie, ja się nie odrzeknę od tych słów. Przykre jest to, że te osoby, które ujawniły te screeny, same nie ujawniły tego, co one pisały na tych grupach. Ja nie powiem co. Do mnie się zwracali redaktorzy, żebym ja ujawnił, co było pisane. Nie, bo uważam, że nie w ten sposób powinno się załatwiać sprawy wewnętrzne i to podwójnie boli. Po drugie, ja chcę zaznaczyć jedną rzecz. Ja na każdym etapie, odkąd byłem przewodniczącym, broniłem każdej i każdego posła. Nawet jak były pewne ruchy, które, które były niewłaściwe, rozmawialiśmy z szefem partii, zawsze powiedziałem, porozmawiajmy, poczekajmy. I ja jestem naprawdę człowiekiem, który szukał kompromisu przez cały czas. I proszę zwrócić uwagę, nawet po pewnych działaniach, które były zrobione wtedy, kiedy ja miałem tragedię w domu e, i musiałem na jeden dzień wyjechać e, z, z Warszawy.
Mówi pan teraz o tak zwanym rzekomym puczu, który miała przeprowadzić pani posłanka Leo, tak?
Ja nie mówię, ja tego tak nie nazwałem, tylko ja to naz- ja, y, ja uważam, że po prostu takich rzeczy się nie robi koledze, takich rzeczy nie robi się znajomemu, a co dopiero komuś, z kim się pracuje w Sejmie.
No dobrze, panie przewodniczący, z tego wszystkiego, co pan mówi, wynika, że to po prostu dalej nie pojedzie w takim składzie.
Jest trudna, pani redaktor, ale ja, ja,
Obojętnie, czy pan zostanie przewodniczącym, czy pana zmienią na kogoś innego, to są dwie grupy, dwie frakcje, które za sobą nie przepadają.
pani redaktor, tylko że ja, ja, ja wychodzę z założenia, no, ale najgorsze jest to, że jest to związane dalej z wyborami i to jest przykre. Ja naprawdę będę starał się i staram się, próbuję rozmawiać z koleżankami, e, próbuję im to wytłumaczyć i będę dalej próbował. Jeżeli mi się nie uda, to dwudziestego piątego lutego przestanę być przewodniczącym Klubu Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Mhm, no ale wcześniej właśnie jest posiedzenie Rady Krajowej i głosowanie uchwały dotyczącej funkcjonowania Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ja słyszę od polityków, którzy są przeciwni Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz, czasem wręcz nie uznają wyniku wyborów, twierdzą, że ta druga tura była skręcona i kampania ją poprzedzająca.
A, to ja jeszcze nie słyszałem, żeby druga torba.
A widzi pan, no to <laughs> może trzeba się wypisać z partii, wtedy człowiek ma lepsze informacje na temat tego, co dzieje się w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt.
O, proszę. Panie redaktor, ja myślę, że ja myślę, ja myślę, panie redaktor, że chyba gdzieś ta legitymacja, gdzieś ta legitymacja w którejś szufladzie jest. <laughs>
No to te osoby twierdzą, że być może na tym posiedzeniu Rady Krajowej padają takie słowa, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz będzie chciała zaprowadzić w partii dyktaturę.
Ja nie widziałem tej uchwały. Ja bardzo chętnie się z treścią tej uchwały zaznajomię. Ja nie wiem, ja nie, nie wiem. Panie redaktor, prawdziwy lider, który widzi, że się łódka chyboce, próbuje tą łódkę uspokoić.
Mhm.
I uważam, że jeżeli jakiekolwiek, jakiekolwiek próby porozumienia podejmuje Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, bardzo dobrze. I jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony, bo tak jest odpowiedzialny lider.
A to będzie jakaś próba porozumienia, tak? Wszystkich ze wszystkimi?
Panie redaktor, ja naprawdę bym chciał, żebyśmy porozmawiali, żebyśmy spróbowali znaleźć wspólne rozwiązanie i wytłumaczyli, co jest nie tak.
Ale posłanka Leo, z którą rozmawiałam wczoraj w wywiadzie politycznym, też mówiła, musimy porozmawiać. Wszyscy deklarują, że chcą rozmawiać, nikt nie rozmawia. No chyba że z dziennikarzami.
Nie, no ja rozmawiam. Wbrew pozorom, ja rozmawiam, panie redaktor.
A z kim pan rozmawia?
Nie będę wywlekał tych informacji, yy, rozmawiam.
A czy Szymon Hołownia jest obciążeniem dla partii? Bo jak pan powiedział o tej bujającej się łódce, to ja mam wrażenie, że to on właśnie buja tą tonącą łajbą. Kiedy próbował zablokować proces wyborczy, kiedy groził, że rozbije klub, kiedy chodzi i krytykuje.
Panie redaktor, yy, wielu, jak pani sama widzi, bardzo wielu posłów naszej partii yy, krytykuje, wyraża bardzo głośno swoje yy, inne emocje, swoje inne postrzeganie. Ja uważam, że Szymon Hołownia, który był założycielem tej partii, który dalej jest w nazwie tej partii, pragnę zwrócić uwagę, że imię i nazwisko dalej jest,
No ale Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz chce zmienić nazwę tej partii, tak?
to jest, to już jest decyzja pani przewodniczącej, ale on jest ojcem założycielem tej partii. Wszyscy, proszę zwrócić uwagę, wszyscy widzą, że Szymon um, powinien mieć... Um, Jest jakiś pomysł na to, żeby Szymon był, Hołownia był wyróżnionym działaczem tej partii, więc...
Ale jaki pomysł na to, żeby był wyróżnionym działaczem partii?
Ale to, panie redaktor, to są nasze, to są nasze wewnętrzne pewne ustalenia, które będzie musiał, które będą związane ze zmianą statutu, które będą przeprowadzone.
Ale będzie honorowym przewodniczącym?
Jest to jedna z opcji.
Ale przecież w wyborach wewnętrznych dostał jeden z najsłabszych wyników wśród kandydatów do zarządu. Najpierw tyle samo głosów, co zgłoszony przez Paulinę Hennig-Kloskę Michał Koniuch. Konieczna była dogrywka i Szymon Hołownia wygrał zaledwie jednym głosem z panem, który wcześniej był jego kierowcą.
Który także jest wicewojewodą, więc bardzo bym chciał i jest członkiem naszych struktur. E, tak, oczywiście, ja wiem, jak wygląda sytuacja, panie redaktor.
Ojciec założyciel, tak?
Panie redaktor, wiem, jak wygląda sytuacja, ale to nie jest, to jest związane z, e, z pewnymi ruchami, które, które ja bym chciał, żeby się rzeczywiście skończyły na, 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 na naszej łódce. One za bardzo wychodzą na zewnątrz. Może to też wynika z tego, że oczywiście, może inaczej jeszcze. W pewnych związkach zawsze się można kłócić, nawet w małżeństwie można się nie zgadzać z żoną, z dziećmi i tak dalej. Natomiast to nie powinno...
U państwa separacja i rozwód na horyzoncie.
Rano rozmawiałem z żoną, nic mi nie mówiła. Jezu, panie redaktor...
Nie mówię, że u państwa w małżeństwie, tylko u państwa w partii.
Może tak, ale to może też trochę oczyści atmosferę, a potem wszyscy znów się zaczną ze sobą kochać.
Naprawdę?
A ja zawsze... Panie redaktor, jestem naprawdę człowiekiem, który wierzy w miłość, wierzy w to, że możemy się...
Takie cuda?
I...
A posiedzenie Rady Krajowej w walentynki. Jak to się wszystko pięknie składa.
O! O, panie redaktor, genialnie.
Czy ta Rada Bezpieczeństwa Narodowego była kompletną stratą czasu? Bo tego poprzedniej Radzie mówił Sławomir Mentzen.
Nie, muszę przyznać, że była bardzo merytoryczna. Ja uzyskałem bardzo wiele informacji, zarówno co do programu SAFE, to...
Ale od prezydenta pan otrzymał, czy od tych, którzy referowali panu prezydentowi różne rzeczy?
Znaczy nie, prezydent zapowiedział i to, i to kontynuował na Radzie, ja nie chciałem wchodzić w szczegóły, no bo jest objęte to klauzulą. Natomiast pan prezydent miał bardzo wiele pytań dotyczących tego programu SAFE. Posłowie również mieli, bo tak to wygląda ta Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Był minister obrony, pan premier Włodzimierz Władysław, Władysław Kosiniak-Kamysz, który tłumaczył, jak wygląda ten program i odpowiadał na pewne pytania.
Władysław.
Byli państw, panowie generałowie, więc naprawdę bardzo wiele merytorycznej wiedzy. Ten program SAFE jest bardzo ważny, więc taka Rada Bezpieczeństwa Narodowego miała także na celu pokazanie prezydenta, że ona jest ważna.
Przekonanie pana prezydenta, żeby złożył podpis pod ustawą, nad którą państwo dzisiaj zaczynają procedować w Sejmie.
Tak, to jest prawie to jest prawie dwieście milionów złotych dla dwieście...
Ale prezydent wydaje się być nadal nieprzekonany, bo wątpliwości ciągle wyrażają jego ministrowie.
Panie redaktor, no tak i bardzo się cieszę, że będą dalsze rozmowy i to jest duża odpowiedzialność teraz na rządzie, żeby w ramach prac na, na poziomie ministerialnym, zarówno ministra, jak i ministrów pana prezydenta, rozmawiać, tłumaczyć wątpliwości.
Dobrze, to teraz konkretne pytanie, bo przed posiedzeniem Rady prezydent powiedział, że będzie chciał zaproponować własne przepisy do projektu ustawy.
Za...
Czy podczas tej części już zamkniętej prezydent powiedział państwu dokładnie, co chciałby, żeby w tej ustawie się znalazło?
Znaczy, mówił ogóln, o ogólnych pewnych kierunkach, nie mówił o szczegółach.
Mhm. Bo też była taka zapowiedź prezydenckich ministrów, ponieważ ta ustawa ma zostać przyjęta w Sejmie w tym tygodniu jeszcze, dzisiaj pierwsze czytanie, że administracja pana prezydenta będzie chciała uczestniczyć w tych pracach, więc jak rozumiem, oni muszą mieć już coś przygotowanego, co zgłoszą do projektu, tak?
Panie redaktor, ale ja uważam, że jak najbardziej, że y, ponieważ jest to tak ważna y, inwestycja dla, dla Polski, dla polskiej zbrojeniówki, dla polskiej gospodarki, osiemdziesiąt procent z programu y, SAFE ma być y, w Polsce, więc y, uważam, że jest to, jest to olbrzymie, olbrzymi zastrzyk gotówki, olbrzymi zastrzyk y, finansowania dla polskiej gospodarki.
Mhm. Chciałabym zapytać jeszcze o obecność na Radzie posła Włodzimierza Skalika, posła Korony Brauna. Czy ta kwestia stanęła na posiedzeniu, czy panu obecność pana posła Skalika przeszkadza?
Znaczy, Znaczy oczywiście, że mi przeszkadza. No ja sobie nie wyobrażam, że człowiek o poglądach proputinowskich, prorosyjskich e, siada z, z nami do stołu. Bardzo mi to przeszkadzało, żeby była jasność. To jest poseł, który nie potrafił podnieść ręki za uchwałą potępiającą wlecenie dronów z Federacji Rosyjskiej e, na teren Polski. To jest poseł, który wprowadzał...
No to nie przeszkadza Marcinowi Przydaczowi, bo na taką uwagę Pawła Kowala na mm, portalu X odpowiedział: nie przeszkadzał wam na wcześniejszych posiedzeniach R B N u, jeśli macie dowody na agenturalność, to przedstawcie. Będzie sąd, będą wyroki, będzie reakcja. A tak to tylko odwracanie uwagi od merytorycznej dyskusji, którą chcemy dziś prowadzić.
Myślę, że merytoryki pan poseł Skalik żaden nie wprowadził do tej dyskusji.
Ale odzywał się, tak? Zabierał głos?
Merytoryki żadnej nie wprowadził pan poseł Skalik.
Mhm. No ale co zrobić z panem posłem Skalikiem? Kordon sanitarny wobec Korony Brauna?
Znaczy nie, panie redaktor, ja uważam, że te, te poglądy, które Grzegorz Braun przedstawia i w ogóle jego ugrupowanie, no nie mieszczą się w polskiej racji stanu. To jest, ich trzeba marginalizować, bo trzeba piętnować, trzeba pokazywać absurd, trzeba pokazywać tego, że to, że oni nie wnoszą żadnej tak naprawdę merytoryki do tej dyskusji.
Paweł Śliz, poseł i wciąż przewodniczący Klubu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, przewodniczący Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za rozmowę.